Latanie samolotem. Część trzecia? Któraś tam. O, nareszcie wylądowaliśmy. Uwaga, uwaga, przepraszamy za utrudnienie. Jesteśmy teraz przy lotnisku w San Francisco. Czekajcie, co? San Francisco? Nie, to na drugim końcu świata miało być. Że co? O, przepraszamy, że wylądowaliśmy w innym lotnisku. Oczywiście zaraz będzie startowanie i znowu lecimy do tam, gdzie już mieliśmy. Chyba sobie żartują. I słuchaj, mam mega śmieszny pomysł. Zróbmy 108, beczkę zróbmy. To. Taki obrót, o taki. Nie potrafię tego zrobić. Okej. Uwaga, uwaga, nie pytajcie się, co teraz będę robił. Co to było? Nic. <laughs> Wiem, że to coś było. Dobra, to nie był zbyt dobry pomysł. Dobra, lecimy. Parę godzin później. O, przepraszam. Nie, nie to cięcie. To też nie. O. Ach. Jak fajnie, że już lądujemy. Nie wiemy, co to było. Powtórzcie to. Jak fajnie, że już kończymy lecieć. <gasps> O nie, mamy awarię! Czekajcie na część czwartą.